Elo, cześć, siemanko, ja jestem Patryk, a dzisiaj pokażę wam mały unboxing mojego telefonu. Niektórzy z moich kolegów Facebooku albo kogoś wiedzą, że mam ten telefon, lecz z YouTube'a pewnie nie ma, nikt jeszcze nie wie. A i zapraszam was do mojego Instagrama, to jest patryk kropka p l stróży bodajże, gdzie jest taki lew. Zapraszam do ich obserwowania, bo czasami są tam fotki. I do mm, Facebooka. Też zapraszam, bo mam Facebooka, także mam nadzieję, że wam się podoba. A i przed zaczęciem nie zapomnijcie zostawić łapkę w górę, do, zostawić suba, no tutaj na dole suba, gdzieś tu, czy tutaj, yy, dzwoneczek oraz napisać w komentarzu, czy wam się podoba przywrócenie mojego kanału. Próbowałem trzy, pięć, sześć razy, żeby się zalogować, nie chciała, a wkurzyłem się, włączyłem kurde tego, zalogowałem się, mam. Dobra, to jest pudełko, słuchajcie, mojego Huawei'a. Jeszcze powinienem tu mieć słuchawki, lecz pewnie mama mi zabrała. No, w sumie tu nie ma tutaj co, co za dużo, tak po prostu instrukcja. No, takie. Lecz <clears throat> patrzcie na to. Tutaj mam Huawei J sześć i tutaj tak samo Huawei J sześć. Lecz y, ta wersja jest to dwa tysiące osiemnaście, a ta podaje za dwa tysiące szesnaście. A tutaj jest to plus wersja, tutaj jest to minus wersja, czyli normalna, no nie opłacam się, naprawdę najgorszy telefon. Takie coś możecie kupić, ponieważ na tym chodzi mi tak Brawl Stars, kurde, Instagram, wszystko chodzi idealnie. Nawet YouTube, jakość YouTube'a jest naprawdę mła. No także, co mam więcej do powiedzenia, po prostu cieszę się, jak razem się cieszycie i chcecie mi powiedzieć po prostu coś, że super, że jest, super, że wraca kanał, szkoda, że nie było cię przez ileś tam, szkoda, że nie nagrywałeś, czemu, la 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 la. No to po prostu zostawcie, wejdźcie na mój Instagram, w opisie wam napiszę, zwłaszcza Instagram i Facebooka, no i tam możecie do mnie pisać, mówić, ja będę wam odpowiadał, możemy się kiedyś spyknąć, także jak chcecie, to proszę bardzo, no. Dobra, także to było na tyle, nara i do następnego odcinka, jak będziecie chcieli, dajcie znać w komentarzu, bo ja widzę komentarze. Pod każdym filmem widzę komentarze. Jak nie będzie ani jednego komentarza, no może być też głupi, na przykład siema i gwiazdka. Też może być. Ale <laughs> no więc ma być komentarz, ma. Subskrypcja, ma. Jak chcecie, to możecie. W ogóle miałem takie pytanie, sam sobie myślałem. Czemu jest łapka w dół, jak nikt jej praktycznie nie używa jej? Mam pomysł. Dobra. Dzisiaj dobijecie dziesięć łapek w dół. Będzie kolejny odcinek. Tak, dziesięć łapek w dół. Proszę, dziesięć łapek w dół. Macie trzy sekundy. Raz. Dwa. Jeden.
I zrobiliście? To super, dobra. Także no, to by było na tyle, więc nara i do następnego. Pa!